Drony to doskonała zabawka, która pojawiła się parę lat temu, ale ta zabawka przeistoczyła się w coś niezbyt sympatycznego. Są ludzie, którzy wykorzystują drony do niecnych celów.
Firma Hertz Systems została przetestowana pod kątem posiadanych technologii do przeciwdziałania bezzałogowym statkom powietrznym. Wyniki są obiecujące.
Firma Hertz proponuje bezpieczeństwo, bo drony, które są tam, gdzie być nie powinny, można je sprowadzić na ziemię. To są świetne urządzenia. Ja mam okazję je poznać dogłębnie. Pewne myśli przekazałem i wydaje mi się, że one powinny procentować.
W trakcie testów zostało zaaplikowanych kilka zadań trudnych do realizacji. Polegały one na wykryciu, na śledzeniu tych obiektów oraz obiekty zostały zneutralizowane poprzez zakłócenie skierowane w kierunku bezzałogowych statków.
Systemy antydronowe prezentowane przez firmę Hertz System poleciłbym przede wszystkim organom administracji publicznej związanym z przetwarzaniem wszelkich danych informatycznych, ale nie tylko. Organom takim jak policja, K B W, jak C B S, do A B W, do wywiadu i do ochrony innych punktów administracji publicznej czy jednostek siłowych, takich jak Biuro Bezpieczeństwa Narodowego, nawet Biuro Prezydenta, znaczy Pałac Prezydencki.
Rzuć to, rzuć to! Stop! Ziemia, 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 ziemia!
Ja ten sprzęt znam dobrze, ale obserwowałem przy okazji ludzi i yy, obserwowałem reakcję fachowców, obsługę lotniska, Straż Graniczną, policję. Więc oni widzą w tym potencjalny y, produkt, którym na pewno będą używać, bo drona ze procy nie zestrzelisz, z czego innego niebezpiecznie, ale urządzenie neutralizujące go firmy Hertz powoduje to bezboleśnie, sprowadza go na ziemię i tam go można po prostu już przejąć.